Ostatnio Wam przedstawiłem taki monitor od Philipsa, dosyć ciekawy, dwadzieścia cztery i pół cala, płaski, a teraz pora na wersję zakrzywioną, ale zanim Wam go rozpakuję, pokażę Wam coś ciekawego. Miałem dostać R T X dwadzieścia sześćdziesiąt, bo niestety mój R T X trzydzieści sześćdziesiąt ma, no chyba ma uwalony port, yy, od kabelka D P, DisplayPort, i tutaj mam już prawie nowego R T X trzydzieści sześćdziesiąt. Odpakuję go Wam. Tada! Nie no, to oczywiście żart jest. Tutaj włożyłem S trzy Trio trzy D. Prawie najgorszy deakcelerator, jaki wyszedł, bo chyba tylko S I S sześć trzy dwa sześć był gorszy. R T X-a tak naprawdę włożyłem już do komputera i teraz sobie podłączę ten monitor. E, ja wiem, że dwieście czterdzieści herców to już jest full wypas i tak dalej, tak mi pisali niektórzy na poprzednim filmie, ale zauważcie też, że jeżeli mamy dwieście czterdzieści herców, no to karta graficzna może nie wydolić, zwłaszcza jeżeli to jest R T X na przykład dwadzieścia sześćdziesiąt albo trzydzieści sześćdziesiąt. No Full H D powinna dać sobie radę, ale zależy też jaka pozycja, jaka gra. No lepiej by było mieć R T X trzydzieści osiemdziesiąt albo, e, z serii czterdzieści na przykład osiemdziesiąt albo czterdzieści dziewięćdziesiąt, no ale to trochę chyba kosztuje. To wtedy możecie nawet w cztery K naparzać, ale my nie robimy tego w cztery K, mamy monitory Full H D, więc sobie rozpakujemy go. Tym razem zakrzywiona wersja. Ja wiem, że jak podbijamy tutaj te herce, to karta, no wiecie, musi tych klatek więcej zrobić. Tam są metody, które pozwalają karcie, e, no troszkę oszukiwać, że ona nie musi aż tak się nadwyrężać, ale to chyba jest kosztem jakości obrazu, z tego co pamiętam. Ja nie jestem aż takim graczem. Ja raczej robię inne rzeczy na karcie graficznej. Dobra, kolejny monitorek, też seria Evnia, seria pięć tysięcy, dwudziestosiedmiocalowy, przekątna sześćdziesiąt osiem i pół centymetra. Z ciekawszych rzeczy, co my tutaj mamy napisane? Fast V A. Rozumiem, że Fast V A to jest, e, matryca, szybka matryca V A. E, kolejna opcja to jest Curved Display, czyli, mm, to jest, o ile się nie mylę, zakrzywiony ekran. Mamy tutaj tryb H D R, dwieście osiemdziesiąt herców, czyli więcej niż na poprzednim monitorze. Tutaj mamy jego szybkość zero przecinek trzy milisekundy. Pudełko z monitorem wypadałoby teraz otworzyć. Nie chciałbym czegoś zepsuć.
Kable. Kabelek zasilający. Tutaj mamy kabelek DisplayPort. Tym razem się przyda. H D M I. No i tym razem nie użyjemy H D M I, użyjemy sobie portu DisplayPort, bo mamy inną kartę graficzną. Oczywiście nie jest to S trzy Trio. Wyciągniemy sobie wszystko. Podstawka zapewne. Element, który pozwala na obracanie monitora, na to, żeby on w ogóle stał. Zapewne zautomatyzowany, jak w poprzednim egzemplarzu, jakby to nazwać. Zatrzaskowo bezśrubokrętowy. Nie trzeba używać śrubokręta, nie trzeba używać narzędzi i można sobie to fajnie złożyć. No i tutaj powinien być nas, nasz monitor. Spróbuję go wyciągnąć. Ja sobie go odłożę. No dobra, położyliśmy go na stoliku. Wyciągamy. Cięższy jest troszkę od tamtego, no ale to zrozumiałe, ten monitor jest sporo większy też. No i super. Mamy monitorek. Widzę, że matryca nie jest to matryca, tak jak mi poprzedni jeden z widzów zwrócił uwagę, typu glossy, czyli błyszcząca. Ja nie będę używać tego żargonu, po prostu ta matryca jest matowa. Nie jest to matryca błyszcząca, bo z tym żargonem różnie bywa. Ja kupiłem niedawno chińskie matryce do laptopów i na nich jest napisane bright. Bright to jest chyba, o ile się nie mylę, z angielskiego jasny, ale nie jestem tego pewien. Ta matryca jest błyszcząca, odbija wszystko jak lustro. Ta z kolei jest matowa. No i tak samo ta nasza matryca od Philipsa, zakrzywiona. Nie wiem, czy tu widać to zakrzywienie. No widać, jest zakrzywiona. I to jest matryca matowa. Ona niczego praktycznie nie odbija. Podstawka widzę, że jest taka sama jak w poprzednim monitorze, więc yy, myślę, że dam sobie radę ze złożeniem tego. Kolejny element. Takie coś. Dobra, wystarczy to teraz poskładać. Zobaczmy, czy tak samo jest. Chyba tak samo będzie jak w poprzednim monitorku. Tak. To wchodzi tutaj w ten pałąk i wystarczy teraz ręcznie to skręcić. To jest tak fajnie wyważone, że naprawdę nie trzeba tego robić za pomocą żadnych kluczy, narzędzi. Można dokręcić, wiadomo, śrubokrętem czy czymś, ale nie wiem, czy jest potrzeba.
Spokojnie można to ręką dokręcić i też się trzyma. Tu już widzę wszystko ok. Dobra. Spróbujemy teraz to ustawić. Zapewne też jest wszystko zatrzaskowe. Teraz wystarczy to tylko tutaj nałożyć. O, elegancko. Tutaj jest taki specjalny zatrzask. To się zatrzaskuje i, i tyle. I monitor w, w zasadzie jest już złożony, nic tu więcej nie trzeba robić. No, ładnie to wygląda. Dosyć spory się wydaje. Dobra, zobaczmy, jak działa uchwyt. Czy jest tak samo jak w poprzednim monitorze? Czyli tak, góra, dół. No tak, można nim zjechać na dół i do góry. Można go obrócić? Nie. Jest tylko niewielki stopień regulacji. Po co obracać pionowo monitor, który jest zakrzywiony? Można go jeszcze w ten sposób obrócić. Stoi stabilnie, jest ok. Ja sobie zobaczę jeszcze jego wyjścia, jakie ma. To znaczy, to są wejścia tak naprawdę. Dobra, wejścia w tym monitorze, zobaczmy sobie. H D M I jeden, czyli wejście H D M I jeden, wejście H D M I dwa, DisplayPort, Audio Out. No i tutaj mamy wejście na zasilanie. dwieście czterdzieści woltów, półtora ampera, tak jak w poprzednim monitorze. Oczywiście mm, tutaj to nie będzie, że on pobiera trzysta sześćdziesiąt watów. Zasilacz pewnie, yy, pewnie i dałby radę tyle ogarnąć, ale to jest chyba jego maksimum. A taki monitor podejrzewam, że bierze w granicach może dwudziestu pięciu watów. Poprzedni chyba brał dwadzieścia osiem. Tutaj w opisie macie pobór prądu przez ten monitor. Dobra. Najczęściej informacje o poborze prądu są umieszczone gdzieś na kartonie. Ewentualnie możecie to sobie w internecie sprawdzić. Ale odkąd w monitorach nie ma podświetlenia na, na lampy fluorescencyjne, no to automatycznie ich pobór prądu spadł, no i tym samym się troszkę mniej grzeją. Dobra, nasz monitor stoi, czas go podłączyć pod komputer, odpalić jakieś gierki i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Wykorzystamy kabelek DisplayPort. Także kabel H D M I na razie wyrzucamy i podłączymy komputer właśnie przez DisplayPort plus zasilanie. No to zaczynamy zabawę. Dobra, wszystko podłączyłem, jak widzicie. Monitor chodzi. Elegancja Francja. Powiem Wam, że obraz naprawdę jest ładniutki. I co dalej? Odpalimy sobie jakieś gierki, ale zanim to zrobimy, ja spróbuję monitor przestawić w tryb, który, e, zasugerował mi tutaj jeden z youtuberów, Void siedemnaście zero pięć. Napisał mi, żeby odpalić, mm, dwieście czterdzieści herców albo więcej. Oczywiście przy poprzednim filmie mi to napisał, bo ten monitor więcej herców obsługuje. Oraz, e, G-Sync Compatible, czyli żeby włączyć, e, G-Synca tak zwanego, bo aż żal patrzeć. Dobra, spróbujemy. Pierwsze co zrobimy, to ustawimy sobie G-Synca, ustawimy sobie też odświeżanie wyższe. Musimy wejść tutaj do ustawień karty graficznej. Wchodzimy w panel Nvidia. Zapewne ustawienia trzy D, o ile się nie mylę. Zobaczmy. I tutaj będzie gdzieś, mm, G-Sync. Szukamy. Technologia monitora. To chyba tu będzie. Jest G-Sync Compatible. Odpalamy. Zastosuj. No i zmienimy jeszcze odświeżanie. To będzie zmiana rozdzielczości. Tak. Mamy w tej chwili, mm, tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Dajmy sto dwadzieścia herców, bo więcej się nie da z tego co widzę. Ciekawe czemu. No zmieniło. Obraz jest, czyli jest ok. Tu nam nie wskoczyły nowe wartości. Czemu tutaj nie ma dwustu czterdziestu albo więcej herców? Mm. Aha, tutaj widzę są dwa menu. Jest Ultra H D, H D S D, a tu jest menu P-, P C. Spróbujemy na P C dać. O, i tutaj mamy te wyższe odświeżania. Dajmy na razie dwieście czterdzieści, nie będziemy szli na fulla. Poszło. Mm, bałem się, że kabel H D M I, który tutaj dodali w zestawie, nie będzie kablem, e, H D M I dwa zero albo DisplayPort jeden dwa, bo z tego co wiem, z tego co wyczytałem, to żeby nam chodziło o dwieście czterdzieści herców, musicie mieć H D M I dwa zero lub DisplayPort w wersji jeden kropka dwa. Jeżeli kabel nie obsługuje tego, no to niestety może być, mm, problem z uzyskaniem tak dużego odświeżania. Dobra, co dalej? Odpalmy sobie jakąś gierkę. Po kolei lecimy. Mm, spróbujmy może Skyrim. Zakładamy słuchawy. No dobra, my w tej chwili gramy w dwustu czterdziestu hercach. Jeszcze sobie to sprawdźmy na monitorze.
Tu jest nasz joystick. Tak, jest dwieście czterdzieści herców. Nie będę tego menu Wam omawiać, bo to jest dokładnie praktycznie takie samo menu jak w poprzednim monitorze z poprzedniego filmu. Też tu możemy sobie wywołać cross, e, crosshair, czyli w skrócie celownik w grze. Widzicie, mamy teraz celownik do F P S-ów. Idealne. Ładnie śmiga. Bardzo fajnie. Super, że to działa. Mamy dwieście czterdzieści herców. No tak to można grać. I co nam to daje? Mm, nie wiem, czy to będzie widać z kamery, ale ten obraz jest żywszy. Na pewno jest żywszy. To się czuje. Spróbujmy troszkę narobić szumu. Zobaczymy, jak to, jak ten monitor się sprawdzi w takim rasowym F P S-ie, na, w którym chodzi głównie o szybkość. Zobaczmy tylko odświeżanie, czy jest poprawne. Mm, sześćdziesiąt herców jest tylko. Pytanie teraz dlaczego? Czy w grze trzeba coś przestawić? Ja ustawiałem wszystko na, na sprzęcie, na wyższe. O, tu jest, widzicie rozdzielczość. Tutaj ustawiamy herce w tej grze. Dobra, znaleźliśmy to. No, jak widać, nie każda gra jest sama w stanie sobie poradzić z tym, wykryć to. No niestety. I teraz myślę, że będzie ok. No jest. Teraz jest ok. Mamy te dwieście osiemdziesiąt herców. Super. Klatki ustawiłem mniej więcej na dwieście, ale ja nie wiem, czy ta karta wyciągnie dwieście F P S-ów. Tutaj nam pokazuje w tej chwili dwieście F P S-ów, ale my jesteśmy w lobby. Jak już mówiłem, nie przepadam za snajperką w tej grze, no ale nie wiem, wybrałem normalnego chyba kałacha i mi dał snajperkę, nie wiem czemu, może to jest taki scenariusz. Za często nie gram w tą grę, wolę C S a. Gdzie on tam siedzi? Tu gdzieś jest skubaniec. Nie ustrzelę go tak łatwo, ale chyba go trafiłem. Dobra, poszedł. Faktycznie ten celownik daje coś. Trochę to cheatowanie, ale jeżeli każdy z graczy ma też taki monitor z takim celownikiem, no to ciężko powiedzieć, że to jest oszukiwanie, nie? Zwłaszcza, że system anty, anty mm, taki, który zabezpiecza przed cheatowaniem, przed oszukiwaniem in-, innych graczy, no to nie wykryje celownika w monitorze, bo nie ma komunikacji dwustronnej. Elite Dangerous. Zobaczmy, czy tutaj będziemy mieli dwieście osiemdziesiąt herców. I jak to będzie wyglądać, bo Elite Dangerous to jest symulator. Wchodzimy Options, grafika. Skoro już tu jesteśmy, dajmy wszystko na ultra.
Field of view dajmy też na full, a tak daję display. Full screen, jaki windomet, nie wiem, czemu mi tak wyświetliło. Rozdziałka tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt jest ok. I oczywiście sześćdziesiąt herców nam ustawiło. Dajemy dwieście osiemdziesiąt maksimum. I apply. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy zadziała. Obraz widać, więc zadziałało. Continue. I Open Play. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Powinno wszystko działać. Zobaczmy. No jest dwieście osiemdziesiąt. Nieźle. I faktycznie ten obraz taki jakby żywszy się wydaje. Ale widzę, że grafika R T X, którego tutaj włożyłem, trzydzieści sześćdziesiąt, zaczyna coraz głośniej chodzić, bo daliśmy Field of View na maksa. Po prostu chcę zobaczyć, jak to hasa. Ale faktycznie ładnie to wygląda. Zaraz sobie wystartujemy. Spokojnie. Elite Dangerous był troszkę niedocenianą grą, ale moim zdaniem bardzo fajnie się ta gra rozwinęła. Może się nie rozbijemy. Nie no, świetnie to wygląda na tym monitorze. Jednak jest różnica. dwieście czterdzieści czy tam dwieście osiemdziesiąt herców to jednak jest różnica. Musimy do góry się troszkę podnieść, bo jeszcze jesteśmy za nisko, żeby się wyrwać z grawitacji tej planety. O, ładnie to wygląda. Naprawdę ładnie. Szkoda, że w Elitce nie można poruszać się po statku, na przykład tak samo jak w grze Star Citizen. Tutaj widzicie sami. Ja nie mogę stąd wyjść, mogę tylko wysiąść ze statku. Jakbym chciał na przykład przejść do ładowni, no to z tego co wiem, to chyba się nie da. Mogę ewentualnie statek sobie tutaj zrobić deploy, albo pojazd, albo po prostu wyjść na zewnątrz i tyle. Niektóre statki mogą mieć jakieś mniejsze myśliwce służące do obrony, można sobie pilotów zatrudnić. A to jest nasza główna maszyna. Oczywiście można ją zestrzelić, chociaż nie zalecam. Ma osłony, to wytrzyma ileś tam strzałów.
Jakbyście chcieli wiedzieć, myśliwiec tak wygląda z zewnątrz. Jest dużo szybszy. I chyba może na jakąś tylko odległość odlecieć od statku matki. Z ciekawości sobie zerknę. I sobie włączymy jeszcze Skyrima. Chcę zobaczyć pewne opcje jeszcze tutaj w grze. To znaczy monitora opcje. Chodzi mi o monitor tak naprawdę. Odpalę sobie jeszcze Skyrima tylko. Bo chodzi o to, że w Skyrimie mm, mogę się gdzieś zatrzymać. To jest gra single player. Chciałem zobaczyć pewne opcje tutaj w menu. Za chwilkę się włączy. Chcę tylko coś zobaczyć jeszcze. Kilka opcji tutaj, jak to wpływa na grę samą. Dobra, tu jest jakaś postać, więc chcę zobaczyć, czy ona faktycznie będzie jakoś podświetlana inaczej. Jak to wygląda ta gra teraz? A, to nie jest to czasem, że te chmury się robią teraz takie, widzicie? E, to faktycznie coś zmienia w obrazie. Co jest zgrane? Ten obraz się zrobił jakiś taki... Jak się rusza obra- tym myszką. Ale bajer. Ten obraz się robi taki mega ostry. Jakby ostrość na chwilę była wypaśna na maksa. Widać to zwłaszcza na drzewach, na tym. Ej, to może być fajne w tym. W jakichś strzelankach, bo wtedy... Tak patrzcie na drzewa, jak je wyostrza. Widzicie? To może nawet podświetlać wroga, jak gdzieś biegniemy w jakiejś strzelance, w jakimś F P S-ie. Oczywiście trzeba by to wypróbować, ale fajne. W tym monitorze jest pewna opcja, która jakąś magię robi z obrazem. Teraz tego nie ma. Nie widać tego. Ja nie wiem, czy mi kamera też to złapie, ale jak ją włączycie... Zaraz wam pokażę, jak to się nazywa. Tutaj wchodzimy w Game Mode i dajemy Smart Response. Dajemy tutaj na Fastest na przykład. Najszybszy. To coś dziwnego się z obrazem dzieje. O, widzicie? Kurde, nie wiem, czy to będzie widać. Patrzcie na te góry tutaj. One są teraz takie. No, jakieś tam wyrenderowane, ale jak poruszę myszką, widzicie? Podświetla je tak dziwnie. To jest to Fast Response. Jak gdzieś na przykład gramy w F P S-a, jest przeciwnik, to pewnie go też tak podświetla. Tak jakby na chwilę mm, wyostrzało. O, na drzewach też to widać. Jakieś rzeczy, które się kolorem różnią, tak jakby wyostrzało przez chwilę. Fajny bajer. To widać, że to jest sprzętowo zrobione w monitorze.
Co my tam jeszcze mamy za opcję? No to do F P S-ów się może przydać ta opcja, jak ktoś chce szybko wroga zobaczyć. Na razie ją wyłączę. Smart Frame zobaczmy. Do czego ten Smart Frame służy? A, to nam się takie coś tutaj rysuje. Możemy sobie to przesuwać gdzieś. Nie mylę się? Tak, możemy to przesuwać. No, taka podświetlona kostka. To do czego to służy, to macie tutaj w opisie. Ten cały Smart Frame. Ja to wyłączę, bo mi się to tutaj raczej średnio przyda. Ale ta Smart Response opcja mi się chyba najbardziej podoba. Zobaczmy jeszcze Low Input Lag, to są, to jest chyba do komunikacji monitor-komputer. Shadow Boost, zobaczmy, dajmy na trójkę. A to tak jakby nam obraz troszkę podbija, rozjaśnia. Bardziej matowy się obraz robi. Tak mi się wydaje. Tak, coraz taki bardziej jakby matowy. No, takie inne, nawet troszkę lepszy się wydają wtedy. No i tu w sumie więcej nic takiego nie mamy. No, reszta opcji to jest w zasadzie jak w poprzednim monitorze, który Wam pokazywałem. Czyli tutaj mamy różne opcje: Standard, Racing, Movie, Low Blue. Zacznijmy sobie od opcji Standard, czyli to jest opcja do, no, do korzystania na co dzień z monitora. F P S do gierek F P S-owych, jakieś tutaj takie predefiniowane ustawienia. Racing do wyścigówek, R T S to pewnie do gier strategicznych, Movie do oglądania filmów, Low Blue to jest z niską emisją niebieskiego światła, jak ktoś ma problemy ze wzrokiem. No i jeszcze jest taka opcja Easy Read do czytania. Tu jeszcze jakieś opcje są Economy, czyli jakaś oszczędnościowa. Smart Uniformity, to nie wiem, do czego to jest. I Game jeden oraz Game dwa, dobra. My sobie damy opcję F P S. Game Mode, to tutaj są wszystkie te fajne takie opcje do gier, czyli właśnie Crosshair to jest celownik, Shadow Boost to jest jakieś tak jakby podbijanie, nie wiem, cieni, bo yy, obraz się robi taki jakby troszkę zamglony bardziej dzięki temu, tej opcji. Low Input Lag to jest jakaś opcja komunikacyjna pewnie. Monitor, karta graficzna, żeby nie było jakichś tam opóźnień.
Input H D M I jeden dwa, DisplayPort, to są wyjścia, audio. Możemy sobie tutaj ściszyć, zgłośnić. Język, nie wiem, czy jest polski, a zobaczmy. Z ciekawości, jest polski. Można na polski od razu przestawić, jak komuś wygodniej. Mm, system. No, inteligentny rozmiar, O S D tutaj jest całe. Jak sobie ustawić, to raczej nam nie jest potrzebne. Kontrolka diody L E D, chyba ją można wyłączyć, nie? Nie mylę się? Z ciekawości ją wyłączmy, zobaczmy. Zgaśnie? Zgasła faktycznie, można ją wyłączyć. W którym trybie najlepiej wygląda? To oczywiście kolory można sobie samemu poustawiać. No, chyba w, w tym trybie film mi się najbardziej obraz podoba. Ale to już zależy po prostu, jak to lubi. Jak dla mnie elegancko. Fajnie to wygląda. Dobra, mam nadzieję, że filmik się spodobał. Te opcje gamingowe w tym monitorze, no jest to jednak fajna rzecz. Udało nam się na nim odpalić dwieście czterdzieści herców. Sorki, że na wcześniejszym tego nie zrobiłem. Nie miałem jeszcze wtedy karty graficznej. Ale to będzie bardzo podobnie jak tutaj, więc nie, nie ma, nie ma z tym żadnego problemu. Także do następnego filmu. Cześć.